Troszeczkę tych biegów było. Przyznam się szczerze, że troszeczkę się obawiałam, czy nogi jeszcze zdołają dzisiaj wykrzesać z siebie jak najwięcej, ale po biegu nie byłam aż na tyle zmęczona. Myślę, że jednak emocje wzięły górę i dopiero ten tak zwany zjazd do bazy nastąpi jutro, jak wrócimy do kraju. Cieszę się, że w końcu udało nam się poprawić ten rekord Polski, bo tak troszeczkę gdzieś tam w tyłach głowy ciążył ten rekord i śmieję się, że nie mogłyśmy go poprawić minimalnie, tylko od razu jak już go poprawiłyśmy, to z wielkim przytupem. Dzisiaj zresztą przed biegiem powiedziałam, że jakby ktoś się mnie jeszcze teraz zapytał, czy biorę ten brąz w ciemno, to nie wiem, czy bym odpowiedziała, że nie. Wiedziałam, że 4 sztafety będą tak naprawdę się liczyły w tej walce i wiedziałam, że Brytyjki będą bardzo mocne, wzmocniły się na finał, więc wcale ten brąz nie był takim pewniakiem. No tak jak widać, walka była do samego końca, ale cieszy fakt, że i tym razem udało nam się zwyciężyć. Tak naprawdę po każdym biegu starałam się wejść najpierw do wanny z zimnym lodem, troszeczkę nogi schłodzić, potruchtać i później oddawałam się w ręce naszego fizjoterapeuty, który tak naprawdę postawił mnie na nogi i mówił już po wczorajszym biegu, że ta noga już jest luźna, że nie jest tak zmęczona jak po biegu indywidualnym, więc myślę, że spisał się naprawdę bardzo, bardzo dobrze i dzięki niemu udało się jeszcze pobiec w dzisiejszej sztafecie. Przede mną jeszcze igrzyska wojskowe. Jestem żołnierzem, także jeszcze troszeczkę tych 400 przede mną w tym sezonie, być może nawet sztafeta krótka, także będę walczyła z dumą dla Wojska Polskiego, a pod koniec października w końcu udam się na upragnione wakacje. Myślę, że jak najbardziej się pojawia. Wspominałam, że chciałabym za rok wywalczyć właśnie ten w końcu upragniony medal i tak naprawdę brałabym w ciemno tym razem brąz. No, będziemy wszystkie do tego dążyły. Jak widać, jest potencjał. Zostawiamy serducho na bieżni, potrafimy walczyć do samego końca, więc mam nadzieję, że każda z nas ten rok wytrwa najbliższy w zdrowiu i będziemy mogły powalczyć właśnie o medal Igrzysk Olimpijskich.
O dogonienie i prześcignięcie Amerykanek.
Tak. <laughs> Tym razem troszeczkę zabrakło. Śmieję się, że jest 1-1 w tym roku w pojedynku z Amerykankami, ale jak widać z Jamajkami już wygrałyśmy który raz, więc dlaczego nie i z Amerykankami.